Cześć Olu.
Cześć.
Ty miałaś się dzisiaj tutaj pojawić w towarzystwie Kuby. Ale Kuby nie ma. Dlaczego?
Nie mam pojęcia, nawet nie dał mi znać, że go nie będzie. Podejrzewam, że ma coś do ukrycia.
Okej. Wy byliście w ścisłym finale. Co poszło nie tak? Dlaczego to nie wy stanęliście na ścieżce lojalności?
Mnie w ogóle nie zdziwiła decyzja uczestników. Sama bym nie stanęła za tą parą. My się za dużo mieliśmy za uszami.
Dlaczego nie stanęłabyś za waszą parą? Co masz takiego za uszami? Czy czegoś żałujesz?
Bo ja nie ukrywałam tego, że gram, że ta relacja nie jest do końca szczera. Chodziłam przez połowę sezonu i mówiłam, że chcę Kubę zmienić, więc nie zaufali nam.
To co tak naprawdę było między tobą i Kubą?
Ciężko bardzo na to pytanie odpowiedzieć, bo to się ciągle zmieniało. Ja go raz miałam dosyć, raz było super. Wydaje mi się, że gdzieś tam w głębi duszy czułam, że może coś z tego być. Ale nie chciałam tego przyjąć do świadomości.
A pamiętasz ten pierwszy dzień, kiedy spotkaliście się po raz pierwszy w programie? Tam od razu było, coś między wami po prostu kliknęło.
Tak.
Jak to było? Czy ty naprawdę już wtedy polubiłaś tak bardzo Kubę?
Tak, ja pamiętam najbardziej naszą rozmowę rano, samego rana, jak on już tak chodził, już dopytywał i z nimi się najlepiej rozmawiało.
A jakie masz najlepsze wspomnienie z programu?
Najlepsze wspomnienie z programu. Chyba mój powrót. I poznanie Ani, wyjście na plażę, bardzo dużo jest tych momentów. Cały program wspominam super i niczego nie żałuję.
Gdybyście to wy stanęli na ścieżce lojalności, rzuciłabyś kulą?
Rzuciłabym. Ale nie, żeby wziąć całą kasę dla siebie, ale żeby zobaczyć Kuby reakcję, no i podzieliłabym się z nim, ale rzuciłabym, żeby dokończyć tą grę.
Czyli przyznajesz, że od samego początku byłaś graczem i z takim zamysłem przyszłaś do programu też.
Tak. Ja przyszłam po przygodę, chciałam przeżyć jak najwięcej. Myślę, że udało mi się. Byłam od początku, odpadłam, wróciłam, zobaczyłam, jak to wygląda i doszłam do finału.
A zdziwiłaś się, że poznałaś na swojej drodze kogoś, kto w jakiś sposób cię zainteresował bardziej niż tylko skupienie się na tej grze?
Zdziwiłam się, bo lecąc do Wietnamu kompletnie nie przyjmowałam do świadomości, że w ogóle ktoś mi się może spodobać. Ja potrzebuję bardzo dużo czasu, żeby otworzyć się przed osobą w takiej relacji, więc naprawdę się zdziwiłam.
Kiedy patrzysz z perspektywy teraz szklanego ekranu, jak to tak naprawdę wyglądało, to co sobie myślisz?
Czasami <laughs> mogłam ugryźć się w język, ale myślę sobie, że fajnie wyszło, że spotkaliśmy się tam i że coś nas jednak połączyło, że byliśmy ciągle razem.
Czy misja programu wpłynęła też na twój sposób postrzegania innych uczestników?
Nie. Ja po samych nagrywkach rozmawiałam praktycznie z każdym uczestnikiem i w hotelu czułam, kto jest graczem, kto udaje i nie zmieniłam zdania kompletnie.
Jak myślisz, kto w hotelu był graczem?
Wojtek. Wydaje mi się, że Karolina.
I kto tam jeszcze? No i że Karol pod koniec już. Że mi się wydało, ja byłam pewna, że mu to nie kliknęło od razu z Karolem.
To po kolei. Wojtek. Dlaczego uważasz, że Wojtek był graczem? Dlaczego w takim razie nie rozbił kuli?
Bo mi się wydaje, że Wojtek się już bał opinii widzów.
Że przesadzi, że miał trochę wyrzuty.
Tak, że przesadzi, że już wtedy mu nie wybaczą. Tak to by jeszcze mógł się wytłumaczyć tym, że grał, ale że w jakiś sposób nie skrzywdził Mai.
A ty czułaś się fair wobec Mai, kiedy czasem spiskowałaś z Wojtkiem?
Tak, bo Maja o wszystkim wiedziała. Maja wiedziała o każdym planie. Nawet ten ostatni z oddaniem immunitetu Roxanie, to pamiętam, że to była śmieszna sytuacja, bo ja mówiłam, żeby na razie nikomu nie mówić i siedzę w pokoju z Roxaną i z Mają, malujemy się i gadamy o tym immunitecie. A Maja wypala, ej, to może oddaj go i podejdź do Karola. Potem się z tego wycofała, bo to była po prostu głośna myśl, ale od razu jej powiedziałam, Maja, ten pomysł jest. <laughs>
A co w podejściu Mai? Czy ty jej mówiłaś o tym, że masz podejrzenia wobec Wojtka, że jest graczem? Jak ona na to reagowała?
Ja bardzo, bardzo często powtarzałam Mai. Jeszcze rozmawialiśmy bardzo długo przed samym finałem, bo nastawienie Kuby, jak i Wojtka strasznie się zmieniło. Oni się tak zdystansowali, że ja się sama bałam, że jak dojdzie do tego testu lojalności, to że Kuba mi rzuci, a co dopiero Wojtek. I długo z nią rozmawiałam, że jak już stanie na tej ścieżce, bo byłam pewna, że to ona stanie, to żeby rzuciła kulą. Bo on tylko gra, jej mówiłam, że po programie nic z tego nie będzie.